W tym zadaniu mamy do obliczenia logarytm o podstawie jedna piąta z liczby pierwiastek siódmego stopnia z pięciu. Żeby obliczyć ten logarytm, to podobnie jak w zadaniach poprzednich, korzystamy bezpośrednio z definicji logarytmu i zastanawiamy się, do jakiej potęgi należy podnieść podstawę logarytmu, czyli liczbę jedna piąta. Oznaczmy sobie tą potęgę literką x, aby otrzymać liczbę logarytmowaną, czyli w naszym przypadku pierwiastek siódmego stopnia z pięciu. Żeby rozwiązać tego typu równanie i wyznaczyć x, który jest naszym szukanym logarytmem, no to również, podobnie jak w zadaniach poprzednich, będziemy musieli sobie doprowadzić obie strony tego równania do potęg o tej samej podstawie. Widzimy, że zarówno liczba jedna piąta, jak i pierwiastek siódmego stopnia z pięciu mają dużo wspólnego z piątką, zatem zapewne, zatem zapewne obie z tych liczb da się doprowadzić właśnie do odpowiednich potęg piątki. Żeby zamienić jedną piątą na potęgę piątki, to musimy sobie przypomnieć, że jeżeli podnosimy jakąś liczbę a do potęgi minus pierwszej, no to taką potęgę możemy zapisać inaczej jako jeden przez a. Potęgi ujemne odwracają nam, odwracają nam liczby potęgowane, czyli jeżeli mamy napisane na przykład jeden przez dwa, to możemy to zapisać jako dwa do potęgi minus pierwszej. Tak też w naszym przypadku mamy jedną piątą, zatem w następnym kroku zapiszemy sobie tą jedną piątą jako po prostu pięć w potędze minus pierwszej. Natomiast żeby pozbyć się tego pierwiastka siódmego stopnia z pięciu, to skorzystamy ze wzoru, który mówi, że jeżeli wyciągamy pierwiastek dowolnego n-tego stopnia z jakiejś liczby a, to to jest inaczej a podniesione do potęgi jedna enta. No i teraz, korzystając najpierw z tego pierwszego wzoru, zamieniamy jedną piątą na po prostu pięć w potędze minus pierwszej. Oczywiście wszystko tak jak było to poprzednio podnosimy do potęgi x. No i teraz po prawej stronie zamieniamy pierwiastek siódmego stopnia z pięciu na pięć w potędze jednej siódmej. No i mamy do rozwiązania takie równanie, żeby już to było takie klasyczne równanie, w którym i po lewej, i po prawej stronie mamy potęgę o tej samej podstawie, to tu musimy jeszcze wymnożyć wykładniki, czyli tutaj mamy po prostu pięć w potędze minus jeden razy x, czyli mamy minus x w wykładniku, a po prawej stronie mamy pięć i w wykładniku jedną siódmą. Aby te dwie liczby były teraz sobie równe, to po prostu ich wykładniki muszą być równe, ponieważ podstawy już są równe pięć. Zatem porównujemy właśnie tylko wykładniki, czyli minus x musi być równy jednej siódmej, zatem x musi być równy minus jednej siódmej. No i to jest nasz szukany logarytm. Możemy zatem napisać odpowiedź, że logarytm przy podstawie jedna piąta z liczby pierwiastek siódmego stopnia z pięciu jest równy minus jednej siódmej.